Dzień dobry, witam po bardzo długiej przerwie, ale czasem każdy musi e, odpocząć i po prostu czasem się nie chce nagrywać i nie ma się na to ochoty, ale jakoś tak ostatnio pomyślałam, że wrócę i coś e, nagram. E, mam zakupy w Rossmannie, które e, zrobiłam. Co to coś jeszcze u nas działo, bo teraz tak nagle wszystko naraz. Mamy zakupy z Rossmanna, które zrobiłyśmy, mamy zakupy z Action, które zrobiłyśmy, mamy nowy, yy, nie widać, mamy nowy, jak to pokazać, mamy nowy yy, tatuaż, więc yy, wszystko idzie do przodu. Yy, ja jestem po lekturze, tam na pewno z tyłu jest taki burdel. Ja jestem po lekturze, pokazywałam ją na Instagramie i ja jestem zachwycona tymi książkami. No po prostu jestem zachwycona i niech, niech ludzie mówią, co chcą. Jeżeli chodzi o trzecią część, pokażę Wam zaraz. No, zginaj się. Są to, o Jezus, książki Blanki, Lipi, Blanki Lipińskiej. trzysta sześćdziesiąt pięć dni, ten dzień i kolejne trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ja swoją trzecią część dostałam przedpremierowo, bo Empik wysyłał je szybciej. Premiera była dwudziestego dziewiątego maja. Ja ją dostałam no parę dni wcześniej. Teraz nie jestem, nie wiem dokładnie kiedy, ale dostałam ją parę dni wcześniej. I widziałam tam u Blanki, że y, ludzie pisali, co się dzieje w trzeciej, trzeciej części i tak dalej. Ja uważam, że książka skończyła się zaskakująco, bo nie powiem, że liczyłam może na inny koniec, ale zaskakująco. Ale Blanka wprowadziła taki, mm, wiecie, każdy myślał, że e, przeczytamy kolejnego Crossa czy kolejnego Greya, a tutaj była e, niespodzianka w trzeciej części i ja uważam, że e, super jest, super są napisane książki i polecam. I nie uważam, że to są, e, jak to kiedyś słyszałam, tanie e, pornole dla mamusiek, czy jakoś tak. Nie, ja uważam, że książki są super. Ja czytałam i Greya, i Crossa, i, i różne inne, ale uważam, że te książki są naprawdę super. Nie wiem, może dlatego, że bohaterką jest tam Polka i może dlatego trochę inaczej do tych książek podchodzę.
Ale super i nie mogę się doczekać na premierę filmu, bo podobno ma być czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, więc trzymam bardzo mocno kciuki. Tylko zastanawiam się, kto tu u nas zagra rolę Massima. Bo nie widzę u nas w Polsce takich, wiecie, aktorów, którzy by mi do niego pasowali. No chyba że wy znacie, a ja nie kojarzę. Więc tak, jestem po lekturze, jestem zachwycona i... A słyszałam na Facebooku Blanki, że, yy, że to yy, niby ujęła to, że to jeszcze nie koniec tej sagi, więc jestem pod... Ja byłam w ciężkim yy, szoku, jak to usłyszałam, bo zastanawiam się, co tam jeszcze może się stać, bo już chyba stało się wszystko. Dobra. Nie wiem, czy dogram tutaj zakupy z Rossmanna, czy po prostu zrobimy to w kolejnym filmiku, a tutaj zrobimy takie przywitanie się po dłuższej przerwie. Dobra, coś jeszcze chciałam Wam pokazać. Nie. Pod koniec maja były moje urodziny kolejne, więc mam tu jeszcze gdzieś kwiatki, stoją w doniczkach. Znowu rok do przodu i zaczyna być to stresujące, powiem Wam, jak się szybkimi krokami zbliża do czterdziestki. To jest, to jest ból, powiem Wam, to jest ból. Ale pamiętajcie, zawsze mamy tyle lat, na ile się czujemy. Ja się na swój wiek nie czuję. Dobra, więc tak, ja zabieram się za tutaj za jeszcze za ogarnianie, bo dzisiaj mamy piątego czerwca. Przyjdą yy, chyba dzisiaj po twerku do mnie dziewczyny, żeby się spotkać. A właśnie, zaczęłam chodzić na twerk. Jest tutaj nagrane parę filmików, gdzie o tym opowiadam, ale wiecie co, chodzę już drugi miesiąc, więc bez sensu jest, żeby wrzucać tamte stare filmiki, które w ogóle yy, nie będą się trzymać ni kupy, ni dupy, bo to było po prostu, może nie tyle, że dawno, ale wiecie, ja uważam, że filmiki już sprzed tygodnia są bez sensu, żeby wrzucać, chyba że jesteśmy na wakacjach. Myślimy właśnie o wakacjach, gdzie jechać na wakacje. Chciałabym jechać w to samo miejsce, gdzie byliśmy w tamtym roku, mm, czyli do Sarbinowa, więc y, zobaczymy, jak to ogarniemy. Mm, i co? No i właśnie, chodzę na twerk, y, polecam, super zabawa. Nie zawsze, od, nie, nie, nie zawsze, nie wychodzi od razu tak, jakbyśmy chciały, ale uwierzcie mi, że jak się ćwiczy y, i się do tego dąży, to wychodzi. No dobra, więc co? Myślę, że taki krótki filmik y, zostawimy i będziemy się widzieć w kolejnym, nie wiem już, filmiku. Więc dobra, ja zabieram się do roboty i do zobaczenia. Pa, pa!